Maliśmy złą pasę, myślę, że już teraz będzie coraz lepiej. Ale to no ja nie wiem, <laughs> a ty wiesz. Miejmy nadzieję, że zdążymy. No, ja uważam, że to był to dosyć duży, ważny krok dla nas w tym momencie, żeby odnieść to pierwsze zwycięstwo. Wiedzieliśmy, że Argentyna gra w tym roku zdecydowanie lepiej niż w zeszłym i to zresztą było widać, przełożyło się to na parkiet. Oni walczyli też w innych meczach i z Brazylią i myślę, że tam gdzieś byli też blisko również wygranych. Dzisiaj też również byli blisko, postawili trudne warunki. Widać, że robią znaczne kroki do przodu, a my cieszymy się, tak jak powiedziałem, z naszej determinacji przede wszystkim, bo dzisiaj zostawiliśmy kawał serducha na boisku i to przyniosło pożądany efekt. Może gra nie była piękna i zachwycająca, ale była, tak jak mówię, walka i to się opłacało. Że każdy zespół ciężko pracuje, analizuje pewne systemy i tak jak mówię, poziom się wyrównuje, tak? Myślę, że każdy zespół, realizując swoje jakieś tam założenia, analizy, robi wnikliwe, co poprawić, na jakie należy elementy. No i tak jak mówię, decyduje teraz już czasami dyspozycja dnia, nie tylko umiejętności. Potrzebujemy troszeczkę spokoju, żeby odzyskać swój rytm. Wiemy, że kibice są za nami i bardzo nam kibicują mocno i są samymi sercami i każdy Polak najlepiej jakbyśmy wszystko wygrywali, bo taki mamy niestety naród, ale Podejrzewam, że się i znajdą tacy, że ta wygrana też jest brzydka, więc na pewno też takich ludzi będzie mnóstwo.
Piłkarze nie pomagają.
Tak jak mówię, no ten zespół potrzebuje na chwilę obecną spokoju i wiem, nad czym mamy pracować. Cały czas nad tym pracujemy i miejmy nadzieję, że to szybko już w niedługim czasie zacznie się przekładać na treningu, na boisko i na mecz, bo już te elementy nam zaczynają wychodzić na treningach. Jeszcze nie ma przełożenia może na mecze, ale tak jak mówię, dzisiaj już były te momenty takiej dobrej gry i miejmy nadzieję, że to przyjdzie jeszcze szybciej. Jest 12 gości, którzy mają swoje charaktery i czasami nawet trzeba ze sobą dobrze i długo porozmawiać wnikliwie, żeby dojść do jakichś wniosków, co możemy poprawiać, bo znamy się faktycznie długo, jesteśmy ze sobą już jako drużyna chyba czwarty rok czy piąty nawet i myślę, że taka rozmowa tylko mogła pomóc, bo żeśmy sobie wyjaśnili pewne kwestie i to widać zresztą w tym momencie chyba, że od nowa jak gdyby odradzamy się jak Feniks z popiołów. Z mojego odczucia to dzisiaj żeśmy chyba rozegrali mecz walki, o tak można pokrótce powiedzieć, bo było kilka wspaniałych wymian. Dzisiaj na pewno znaczącą postacią w naszej zespole był Bartek, który przechylił tą szalę zwycięstwa, pociągnął w czwartym secie wspaniałą serię zagrywką i myślę, że w piątym też dał niezłych kilka zagrań, także on był tym liderem, na jakiego żeśmy do tej pory czekali i myślę, że tak jak mówię, odbudowaliśmy się wszyscy jako zespół i teraz już będzie tylko lepiej.
Znakomita zmiana, to udowadnia tylko, że mamy wyrównany zespół i ta czternastka, szesnastka ludzi, którzy pracują ciężko na sukces, to są pełnowartościowi zmiennicy. No, nie mógł dzisiaj trener skorzystać z innych graczy z powodu tam jakichś drobnych urazów, ale tak jak mówię, no, miejmy nadzieję odpukać, że ten już pech za nami i będzie tylko lepiej. My formę cały czas budujemy, to przecież nie leżymy do góry brzuchami na treningach i objadamy się paluszkami, także my ciężko pracujemy, ale tak jak mówię, w sporcie czasami przychodzą porażki, a wy czasami nie pomagacie, także bądźcie dobrej myśli, ja jestem. Dziękuję ślicznie. Dzięki.